Witam serdecznie, poranek. Poranek na nadwiślańskich łąkach. Słuchajcie, pięknie mgła. O, osnuła, tak? <laughs> O, owinęła łąkę. O, pięknie mgła owinęła łąkę. Jeszcze inaczej. Położył się biały puch mgły na naszych nadwiślańskich łąkach. <laughs> Tak, słuchajcie, jadę do ogrodu. Wiem, że już wiem, bo dzisiaj rano byłem troszkę załatwić. Dzisiaj przyjedzie mi 100 kilo cukru. Będziemy jeszcze tam dolewać do tych moich pszczół. No tak, wczoraj na przykład przeglądałem rodzinkę. Futru nawalone na całego. A ja miałem jeszcze tam zapisane, żebym dał dwa wiaderka, więc no. Cholera wie, czy to gdzieś pokradły, nie? Po innym ulu, czy coś, gdzieś było coś dziurawo i się nauczyły gdzieś coś komuś kraść. Innej rodzince się tak zalały. No, ale no co? Damy tam, gdzie nie wiem, co się dzieje, a mam zapisane, a na przykład miałem, że zapisane 3 wiaderka i w tej chwili już są po drugim, tak? Aha, a tam wyżej na pasiece, no to po jednym. No to damy im jeszcze tego cukru, mam 100 kilo do wykorzystania, więc damy im dzisiaj, rozmoczę cukier. Być może uda się jeszcze na wieczór im to jakoś tam powlewać. Chodzi mi o to, żebym w weekend właśnie miał sposobność na ocenienie jeszcze tego właśnie żarcia. Nie? Więc będziemy tam działać sobie w weekend. Te pszczoły się połączyły też, no to nie wiadomo, czy na tylu ramkach, co one siedzą, to tak je pozostawić. No, wydaje mi się, że to, co ja łączyłem, czyli ta pszczoła, która się połączyła, no to nie jest typowo zimowa pszczoła. Więc nie wiadomo, nie? Czy ona w tym ulu będzie w połowie października na przykład. Więc tu nie ma co dzikować, żeby to rozkładać dalej. Piękne łąki są naprawdę tak z tymi snopkami siana. Rewelacja. Rewelacja. Będziemy do tego ogrodu. Można powiedzieć, że niestety większość roślin już jest przekwitła. Tak jak jedziemy tą drogą, no to tutaj już niewiele jest dla pszczół.
Rolnicy skosili też łąki, więc tych zgrupowań kwiatów już jest malutko. Tam na rowach, w takich chaszczach właśnie, to jeszcze tego coś tam jest, nie? Właśnie dlatego ja tutaj mam pszczoły w tym rejonie, bo bardzo możliwe jest to, że niektóre rodzinki po prostu się przylały tym, co kwitło. No nie, udanie coś wyniuchały. <clears throat> Miały tą sposobność, że tej pszczoły lotnej jest. Tego czerwiu jest coraz mniej, więc to żarcie nie schodzi na czerw. Jest po prostu odkładane. Więc jest szansa, że z tego tutaj pożytku jeszcze łąkowego one troszeczkę się przylały. A pogoda wywaliła, więc na przerób tego cukru jest wszystko w porządku. Oby ten tydzień jeszcze był w miarę ciepły do końca, a potem już może być chłodno. Nie? Jak teraz im dam tego cukru jeszcze, no to one przez ten chłód drugą połowę września to w razie czego będą się jeszcze układać oczywiście. Pszczoły się ułożą. Można ewentualnie na przykład ramkę gdzieś ukraść. Jak mam na przykład ustawione, że jest na przykład 6, 6, ale na górnym korpusie mam 7. No ale widzę po tym dolnym korpusie, że one grubo nie obsiadują tej ostatniej ramki. No to więc w tym momencie mogę tą ostatnią ramkę wyjąć i dać do wybrania gdzieś rodzince, która ma mniej, albo im dać do góry i one sobie to jeszcze przełożą, więc tak. Ten cukier, który jest nawet w ramkach, można go nadal nim dysponować i tak dalej, i tak dalej. Tak. Pszczoły też tam trochę szaleją. Niektóre coś tam na szmatce pobudowały. No kwestia jest taka, że ja nie chciałem im otwierać tych sufitów na maksa, tak jak ramki siedzą. Dlatego to też jest mój trochę błąd. Bo gdyby one na górnym korpusie za ramkami nie miały żadnego sufitu, no to tam już by żadnego plasterka nie pociągnęły, ewentualnie taki odchodzący od ramki, nie? No. Ale to nic. Ja się tym nie przejmuję. Tak, ja mam takie pszczoły, ja wiem, że mam takie pszczoły, które jak dostają cukru, to budują. Więc bardzo często te ramki, które coś tam są niedobudowane, to one teraz jeszcze zostają normalnie dorobione, więc dlatego ja lubię takie mieć pszczoły, jakie mam, że właśnie jest to mieszanka na podstawie jakiejś pszczoły włoskiej. I teraz jak mi przezimują te matki od pana Cegiełko, No to już wiecie, co będzie na za rok, prawda? Te pszczoły to zdecydowana, zdecydowana większość matek będzie ciągnięta od cegiełko, nie? Z matki. A jak moja matka dwuletnia, ala Włoszka, przeżyje zimę, no to z niej też pociągnę córki. No i będę miał już takie, nie? Mieszadła. Moje ala Włoszki z cegiełko Włoszkami i to będzie tak pomieszane wszystko razem do kupy. Może jeszcze w przyszłym roku dokupimy coś włoskiego skądś indziej, bo te pszczoły od pana Cegiełko, one nie są aż tak żółte, jak mi się wydawało. Wiem doskonale już, że pszczoły włoskie potrafią być jeszcze bardziej żółte. No nie? No ale to jest też kwestia tego, jakie te matki, nie? Te trutnie jakie dostały. Więc to jest zdecydowanie to, co robi największą właśnie tą, no, kichać te pszczoły, słuchajcie. Naprawdę, już mam w tym roku już pszczół dosyć. Narobiłem tych pszczół. Prawda jest taka, że wychodząc z wiosny miałem 8 rodzin, które do czegoś się nadawały. A w tej chwili mam 20 chyba 7. Bo wczoraj jedną żeśmy rozpiżyli, nie? No. No i super. I elegancko. Pszczół, można powiedzieć, zrobiłem 3 razy tyle. Więc jest okej. Jakby mi przezimowało tak 20-25 sztuk, to ja bym był naprawdę zadowolony. 20 to bym był zadowolony, a jakby mi przezimowało 25, to naprawdę bym był zadowolony. Aż nad podziw. Nad podziw zadowolony bym był. Więc no, pszczoły jak pszczoły. Trzeba robić. Skręcamy do ogródka. Będziemy dzisiaj trochę ciąć. Będzie coś ciekawego. To będę pokazywał. Zobaczymy, co dzisiaj dokładnie będziemy robić w ogródku, bo tamtą jedną stronę posprzątam i to właściwie będzie jedna z część ogrodu będzie zrobiona. I teraz będzie można wpadać w inną część ogrodu. I na nowo pojawią się ciekawe rośliny, które jak będą chętne do współpracy, <laughs> to będziemy je ciąć, nie? Dość ostro po mojemu. Tam jest naprawdę co ciąć. O, kurki sobie chodzą, szczęśliwe. Na wolnym wybiegu.
No tak, pszczoły za niedługo się skończą. Tak, już można zacząć powoli tęsknić, nie? Że to, co będziemy teraz wykonywać w pszczołach, to są właściwie nasze ostatnie ruchy. Tak, na przykład teraz jak rozbieram rodzinkę, bardzo staram się zrobić to, że ten górny korpus układam albo tak samo, albo nawet kapeczkę ciaśniej. Kapeczkę. No nie? Że te ramki są może nie tyle co beleczka, centymetr, tylko na przykład 0,9, 0,8, tak, no. Wtedy na wiosnę, jak one wejdą z dolnego korpusa w górny, to jest szansa, że oblepią więcej tych uliczek. I wtedy ja na wiosnę nie muszę tam nic otwierać i patrzeć, rozbierać niesamowicie i po prostu rozpieprzać te gniazdo na wiosnę, psuć im te gazy i to ciepło, ledwie co nazbieramy, nie? Więc jak teraz już to zrobię, no to będzie im lepiej. Poza tym one właśnie przechodząc z dolnego korpusa na górny, one od razu się podzielą na większą ilość uliczek. Co daje ten rezultat, że tego pokarmu w pionie będą miały jakby na dłużej do wykorzystania, tak? Bo nie będzie tak grubo pszczół na każdej uliczce. Fontanna jest. No dobrze, słuchajcie, dotarłem już wnet do ogrodu. To by było to wszystko i życzę miłego dnia.